Hej, hej, a w tym filmie pokażę Wam, jak zaktualizować automatykę budynku, czyli inteligentny dom, masowo, czyli wszystkie urządzenia za jednym razem. Specjalnie na potrzeby tego filmu zostawiłem sobie kilka takich niezaktualizowanych urządzeń, oczywiście takich mało mi potrzebnych, przykładowo oświetlenie na korytarzu, hol, kuchnia, zejście, kuchnia główne, biuro, piwnica, warsztat, sypialnia z ciekawym podpisem. Właśnie po to, żeby pokazać Wam, jak to zrobić za jednym razem. Co, co potrzebujemy do tego. Ale to już w dalszej części filmu. Mój system głównie opiera się na urządzeniach Ewelinka, które są docelowo spięte z Home Assistantem. Przez to nie muszę wgrywać żadnego alternatywnego oprogramowania w te urządzenia, tylko mogę to oficjalnie zintegrować. A to daje mi możliwość supportowania urządzeń poprzez samego producenta. Żeby wszystko masowo zupdate'ować, tak jak widzicie w panelu, musimy mieć no niestety konto premium. To konto premium kosztuje pięć dyszek na rok w Ewelinku. Oczywiście płacimy to w dolarach, bo jest to chiński produkt, chiński wyrób. Więc no, wydaje mi się, że warto nawet dla samych tych update'ów i, i wygody przeglądania przykładowo statystyk, czyli chodzi mi o to, znajdźmy sobie odczyt pompa ciepła, wchodzimy sobie w odczyt, historia i mamy tutaj odczyt temperatury wody, przykładowo na zasilaniu ogrzewania podłogowego, czyli maksymalnie mieliśmy trzydzieści pięć stopni, minimalnie mieliśmy dwadzieścia sześć. Odczyt miesięczny, no i roczny, roczny będzie zakłamany ze względu na fakt, że ten system nie pracuje jeszcze roku. Fakt, że, że na tych odczytach są też temperatury ogrzewania e, ciepłej wody użytkowej, ponieważ zaraz za pompą pobieram sobie sygnał, więc nie powinno być kłopotu. Znaczy zaraz za pompą, zaraz za zaworem mieszającym. Więc czasami dochodzi do przebić, ale nie powinno być problemu. Dobra, skupmy się na aktualizacji. Żeby wszystko zaktualizować, wchodzimy w Device Manager.
Check for update. I tutaj mamy niezupdate'owane urządzenia. W tym miejscu, w tej kolumnie pokazuje nam aktualną zainst-, za-, aktualny zainstalowany software, czyli widzimy, mamy trzy sześć, trzy sześć, trzy sześć, tu mamy jakiegoś dziadka dwa jeden, no i trzy sześć, a chwilowo dostępny jest najnowszy trzy siedem sześć. Więc w takim wypadku wybieramy sobie, powiedzmy, wszystkie urządzenia, zaznacz i dajemy upgrade. I, że tak powiem, z informacji o upgrade'zie w samym panelu nic konkretnego się nie dzieje, nie mamy. Ewentualnie urządzenia nam mogą poznikać, bo podczas upgrade'u urządzenia tracą połączenie z chmurą. Ale my możemy sobie dać check for update i tutaj w górnym lewym rogu mamy upgrade please wait. No i teraz musimy zaczekać, aż nam to zniknie i wszystkie urządzenia będą masowo zupgrade'owane. Czyli jest to naprawdę prosty sposób zupgrade'owania całej swojej infrastruktury po prostu kilkoma kliknięciami. Dla mnie idealne rozwiązanie. Poprzednio korzystałem z alternatywnego oprogramowania od Tasamoty i nie było praktycznie możliwości upgrade'owania wszystkich urządzeń za jednym razem masowo. Trzeba było dogrywać wszystko oddzielnie. Tak samo jest przykładowo z, urządzie-, z urządzeniami od Supli. Też nie można tego zupgrade'ować masowo. Poczekamy, aż się to zupgrade'uje. Myślę, że parę minut to potrwa. Myślę około pięciu do dziesięciu. I wrócimy. No i mamy informac-, informację, że urządzenia zostały zaktualizowane. Wyświetliło nam się tu w górnej, e, części ekranu. Zobaczmy, czy wszystkie urządzenia wróciły. Gateway jest wypięty. Android też. Więc mamy wszystko, e, na swoim miejscu, czyli żadne urządzenie nie padło, żarówki są wyłączone. Żarówki się pojawiają w momencie, gdy zasilanie w salonie, e, jest do nich podawane z przełącznika. Wtedy można zmieniać barwę. Co jest fajnego jeszcze w tej aplikacji webowej? No, praktycznie nic. Zwykła, prosta, do szybkiej obsługi, e, do sczytywania wartości, temperatur, wilgotności. Są dostępne sceny, przykładowo. U mnie jest naprawdę mnóstwo scen, bo jest czterdzieści osiemdziesiąt scen. Są bardzo ciężkie w obsłudze, jeśli chodzi o tą samą aplikację, o tą aplikację webową, ale powstaje już aplikacja w wersji trzy zero. Przykładowo ta jest w trakcie rozwijania przez producenta. Powiem szczerze, że zapowiada się ciekawie. Jest tu dużo, dużo więcej. Ma być dużo więcej rzeczy, ale w chwili obecnej jest <laughs> under construction, więc no <laughs> nic, nic z tego nie, nie zrobimy. Są supercasty do konfiguracji przykładowo na konkretny tablet całego, całego menu, co ma być dostępne z tego, z tego tableta. Jest też sekcja update'u, ale jeszcze nie do końca ona lata. Ma dużo, dużo takich opóźnień. O, za niedługo będzie nowy język. Dobra. No i jest troszkę, troszkę urządzenie takie opóźnione, ale ja myślę, że z biegiem czasu urządzenie, przepraszam, ta wersja trzy zero zostanie rozwinięta i będzie, będzie ciekawiej. No, zapowiada się ciekawy wygląd, przede wszystkim tej ikonki, wartości. No i to by było na tyle. Efektem tego jest masowy update urządzeń od Ewelinka, czyli urządzeń od Sonoffa. Dzięki, do usłyszenia. Dajcie subka.